Nikomu, kto nie zna tajnego przesmyku, nie udało się jeszcze tamtędy przepłynąć.
Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka.
Tylko dwóch ludzi zna tę drogę, a ty nie jesteś jednym z nich.
Ostatnio zniknęło wielu mieszkańców miasta i coś mi się wydaje, że maczałeś w tym palce.
Co? A niech to szlag! Ale widzisz, to nie jest takie proste. Wyglądam na handlarza żywym towarem? Nie, wożę tylko towary i nie interesuje mnie, co to za ładunek i skąd pochodzi. Woziliśmy już wiele towarów dla tych świń. Na początku to były zwykłe rzeczy. No, czasami trochę się szmuglowało. Dopiero później dowiedzieliśmy się, że porywają tych ludzi. Nie mam zielonego pojęcia, co z nimi robią. My ich tylko przewozimy.
Co to za oni?
Bandyci! A kto inny? Szumowiny, które kryją się na całej wyspie. I działają nie tylko w pobliżu Khorinis.
Bandyci mówią mi niewiele. Mów konkretnie. Imiona, miejsca, kontakty.
Bez jaki mistrz.
Imiona? Chcesz wiedzieć, jak się nazywa ich herszt? A szlag by to trafił, pamiętałem przecież. No jak ten pies się nazywał? Ech, nie mogę sobie przypomnieć. Chociaż jego imię było krótkie i łatwe do zapamiętania. Ale mogę ci powiedzieć, gdzie go spotkać. Masz przy sobie porządną mapę?
Nie.
W takim razie chyba muszę ci opisać to miejsce. Na wschodzie znajdziesz farmę. Jej właściciel ma na imię Onar, o ile dobrze pamiętam. Farma otoczona jest przez duże połacie pól, a na południe od niej na wysokiej skale wznosi się twierdza. W niej znajdziesz tego człowieka. O, przypomniałem sobie właśnie jedno imię. Dexter. Tak, jeden z nich na pewno nazywa się Dexter.
Dokąd zawozicie tych ludzi?
Już mówiłem, że nie wyjawię ci położenia naszej tajnej przystani.
Okej. <clears throat> Czyli Skip no powiedział nam dosyć sporo informacji. Yy, I to jest troszkę dziwne, ponieważ yy, za takie strzępkowe informacje, które na przykład powiedział nam yy, Hakon, ten handlarz broni, yy, dostaliśmy około pięćdziesięciu doświadczenia. Tutaj Skip nam powiedział mnóstwo informacji o bandytach, o zaginionych ludziach, a mimo wszystko nie dostaliśmy ani krztyny doświadczenia. No trudno, yy, tak i też bywa. Yy, dobrze, ja tutaj już sobie zagadałem ze Skipem. Yy, tutaj jeszcze sobie opróżnię z tą wyspę z towarów, jakie tutaj na niej są. Yy, I pewnie zrobię sobie przerwę, bo tylko tak na szybcika nagrywam, żeby po prostu dograć do yy, następnego odcinka. Yy, teraz zacząłem już kolejny, więc sobie zaraz zrobię przerwę. Tutaj jeszcze sprawdzę yy, te muszelki.
Nic tu nie ma.
Oj.
Dobra.
Nic tu nie ma.
Jaki słaby drop! O ludzie, co za bieda, co za bieda.
Nic tu nie ma.
Dobra. <clears throat> Kurczę, coś mi chrypka bierze. Nic fajnego. E, Okej. Okay. E, wszystko ogarnięte na tej wysepce. E, tak więc, moi drodzy, zapiszę sobie gierkę. Przerwa, ale za chwilkę do was wracam, więc spokojnie, poczekajcie. No i moi drodzy, jestem już z powrotem. E, pełen energii, nagrywam to. E, no dzisiaj mamy piątek, osiemnastego lipca, mam wolną hacjendę, wolny czas. E, tak więc no nie ma lepszych warunków, żeby nagrywać e, Zagrajmy w z Gothiczka. Tak więc wszystko jest spoczko. Mm. No i o czym jeszcze warto wspomnieć? Aj, kosmiczny upał, naprawdę e, jest kosmicznie gorąco, ale summa summarum od tego jest lipiec, sierpień, e, czerwiec też, żeby było gorąco, tak więc nie narzekam. E, cieszy mnie ta pogoda, jest słoneczko, fajnie można się opalać, wszystko robić, co się tylko chce, są wakacje, e, jest fajnie i przyjemnie. E, mam troszkę czasu, więc nagram dzisiaj troszkę materiału. Tak więc lecimy. E, mam to spisane na moim mitycznym zeszycie, bo sobie wszystko spisuję. E, co mam zrobić, a czego mam nie zrobić. Wszystkie questy z Gothiczka, wszystkie tam zadania sobie spisuję. I tak myślę, od czego by tu zacząć. Summa summarum dostałem zadanie w poprzednim odcinku od Skipa, aby yy, do tego handlarza Baltrama? Chyba Baltram się nazywa. Yy, tego kupca takiego, no taki mizerny kupiec, ale summa summarum no też kupiec. Yy, mamy tam z nim zagadać. Yy, o jakąś wymianę towarów chodziło, czy tam coś takiego, tak więc yy, summa summarum mógłbym to zrobić.
Ja bym tego nie zrobił.
Mam dużo do zrobienia jeszcze w Khorinis, tak więc no yy, będzie co robić przez najbliższe na pewno, nie wiem, dwa odcinki na pewno.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Co jeszcze w międzyczasie przy expie, no coś porobię. Jeszcze będę musiał się wrócić do najemników, żeby zrobić zadania, tak więc zanim ja zostanę tym strażnikiem tutaj w mieście, to jeszcze minie naprawdę sporo odcinków. E, czekajcie, czekajcie. Hmm. Musiałem łyksnąć wody, mam tu szklaneczkę. E, tylko mi się niewygodnie pije. E, w słuchawkach i w mikrofonie, bez sensu, taki się czuję osaczony przez sprzęt. Dobra. E, on miał na imię Baltram, czy ja dobrze pamiętam. A jeszcze z Bartokiem można zagadać.
Hej!
On chyba coś wspomniał o tym orku.
Wszystko w porządku?
Z tego co pamiętam.
Tak, ale już nie wychodzę z miasta. Przynajmniej w najbliższym czasie. Ciągle mi drżą kolana, jak sobie przypomnę tego orka.
<laughs> Dokładnie, dobrą ma pamięć. E, no dobrą, ale krótką, nieważne. Baltram?
Interesujące, to przecież
Tak, Baltram. No fajnie, fajnie, zapamiętałem.
Zatrzymać dla siebie spokój.
Handlujesz z piratami?
Przecież
Co? Kto tak mówi?
Jeden z nich chyba czeka na ciebie w swojej zatoczce.
A co miałem zrobić? Czasy są ciężkie, jakoś trzeba zarobić na chleb.
Teraz każdy już o tym wie.
Hmm.
Mój mąż uważa inaczej.
A pomyślałeś o konsekwencjach?
To pierwsze.
Powiem ci wszystko, co wiem, a ty mnie nie zakapujesz. Umowa stoi?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Teraz każdy już o tym wie.
Co wiesz o piratach?
Zamieszkują ukrytą część wyspy.
Zawsze to powtarzałam.
O ile mi wiadomo, można tam dotrzeć jedynie statkiem. Mieszkańcy Khorinis obawiają się piratów i słusznie. To banda śmierdzących rzezimieszków.
Niczego jej
Choć moim zdaniem i tak piraci są lepsi od bandytów.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Czym z nimi handlujesz?
Z reguły dostarczam im żywność. W zamian otrzymuję najlepszy rum, jaki trafia do Khorinis.
Słyszałam co innego.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
A będzie jeszcze gorzej.
Mogę ci pomóc w interesach.
Niezły pomysł. Ja nie mogę na razie opuszczać Khorinis.
Teraz każdy już o tym wie.
Weź tę paczkę i powiedz Skipowi, żeby tym razem nie żałował rumu.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Oczekuję co najmniej trzech butli.
Słyszałam co innego.
Tylko tyle chciałem wiedzieć.
Okej. Okay. No czyli wydało się, że Baltram handluje z piratami żywnością. No za żywność dostaje rum, czyli całkiem spoko.
Opowiadaj mi takich rzeczy.
Pokaż mi swoje towary.
Yy, I tu od Zurisa chcę wziąć jeden zwój, konkretnie bryła lodu, bo przyda mi się w
Niczego jej
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
pojedynku z jednym ziomkiem. I jeszcze tutaj, póki jestem na placu targowym, chcę właśnie zagadać do Hakona, yy, bo on ma towar dla mnie po prostu no, cenniejszy niż złoto, czyli surową stal.
Pokaż mi swoje towary.
Jak wiadomo, z surowej stali yy, mogę robić miecze, a jako że jestem yy, czeladnikiem u kowala, no to stal jest po prostu dla mnie yy, no, rzecz, rzeczą najcenniejszą, może nie tyle co najcenniejszą, ale bardzo, bardzo cenną. Yy, w porządeczku. Yy, prześpimy się może. Czy teraz mogę zrobić tego questa?
Czego tutaj szukasz?
Tak myślę sobie yy, do północy.
Odejdź!
Tak, zrobię sobie teraz tego questa.
Czego tutaj?
Czego tu szukasz?
Yy, taki fajny questik dla Ignaza, czyli dla tego takiego szurniętego alchemika.
Widzisz, to nie było takie trudne.
Pamiętacie zapewne, jak zlecił nam, aby użyć zwoju niepamięć na jednym ziomeczku. Na którymś tam, obojętnie którym, którego sobie upatrzymy. A ja sobie upatrzyłem Valentina, bo z nim się też łączy taki mini quest niezapisany w dzienniku zadań. Yy, dobra, Valentino sobie tu siedzi, więc ja go zaatakuję. Przedtem save'ik. Yy, oczywiście musiałem przespać się do północy, ponieważ o północy nie ma tutaj w pobliżu żadnych strażników. I dopiero w nocy Valentino tutaj przychodzi do tej karczmy, jak byśmy chcieli do niego podejść w świetle dnia, to po prostu on by siedział tam na tym placu, gdzie mówi, gdzie przemawia cały czas yy, Vatras, a tam jest blisko strażnik, tak więc zaatakowanie go no nie byłoby dobrym pomysłem. No Valentino, no, yy, no <laughs> oj, chciałem powiedzieć, nie jest specjalnym wojownikiem, ale mi dosyć mocno dziabnął, ale jak sami widzicie, poszło mi dosyć łatwo. Yy, klucz do kufra, dwieście sztuk złota, całkiem sporo. Yy, I teraz, moi drodzy, robimy taki motyw, że bierzemy zwój yy, niepamięć, poczekamy, aż dany delikwent wstanie, no i za chwilę zobaczycie, co się stanie. Ładnie wygląda ten spell. Takie fajne gwiazdeczki, niebieskie migoczące. Dobra.
O, moja głowa!
No już nie płacz, nie płacz, nie płacz. I hyc. No i teraz zagadamy, czy coś będzie sapał?
Chwila.
Nic nie sapie, czyli jeżeli nie ma do nas żadnych wątów, to znaczy, że mm, na spokojnie możemy iść do Ignaza i powiedzieć mu... Czekajcie, poprawię się trochę. <clears throat> Okej. Okay. Że nasze zadanie się powiodło. I teraz chcę się przespać do rana, bo jest strasznie ciemno. Ja nie lubię, jak jest ciemno. Wy, moi drodzy widzowie na YouTubie, też pewnie nie lubicie, jak jest
Czego tu szukasz?
Czego tutaj chcesz?
ciemno.
Odejdź!
No i bezimienny, jakbyś chciał zaznaczyć łóżko i się na nim położyć, to bym był bardzo wdzięczny. Dziękuję. Okej, do rana. Okejka. No i teraz chciałbym się mm, przejść do tego Skipa, yy, powiedzieć mu to i owo.
No, wynoś się! Było takie trudne.
Nie mów.
Ten gdzie biegnie, nie wiem. Yy, powiedzieć mu, że tam ma mu dać te butle za ten towar, który dostaliśmy od Baltrama, bo dostaliśmy paczkę dla Skipa, więc no muszę mu ją zanieść. Nie, teraz chcę robić zadania w mieście. Jak najwięcej, jak najwięcej doświadczenia wbić, bo teraz jak już jestem wojownikiem w broni dwuręcznej, chcę troszeczkę wykoksować się, jeśli chodzi o siłę. Chcę nauczyć się trzydziestu pięciu punktów siły, aby po prostu móc nosić kostur sędziego, który wymaga tylko trzydziestu pięciu punktów siły, a zadaje aż pięćdziesiąt obrażeń, czyli broń naprawdę całkiem już spoko.
Czego jej już nie Teraz każdy już nie wie.
No ale póki co do trzydziestu pięciu punktów siły jeszcze brakuje mi dwadzieścia punktów siły, więc całkiem sporo. A od trzydziestu punktów siły wzrasta próg z jednego punktu do dwóch, czyli po prostu będę musiał znowu zrobić tą sztuczkę, że nauczę się dwudziestu dziewięciu punktów siły, później od razu pięciu. No ale to i tak mi zabraknie jednego punktu, to i tak potem będę się musiał od razu z miejsca douczyć pięciu, czyli do trzydziestu dziewięciu. Ale no już trudno. W każdym bądź razie, no... Chociaż nie, będę się mógł nauczyć jednego... Je, przepraszam, <clears throat> coś chrypnę. Jednego punktu za dwa punkty. No, bo i tak by mi nie starczyło pewnie e, punktów nauki, bo nie wbiłbym tak dużego levela do tego czasu. No, no, tak, tak właśnie myślę sobie, że dwa trzy levele już będę mógł dzierżyć kostur sędziego i będę wtedy już, no może nie uberkoksem, ale troszeczkę lepszym wojownikiem, który będzie sobie lepiej radził z potworkami, z ludźmi, z wszelkiego rodzaju questami. Okej, idziemy do Skipa. A ja sobie popiję, bo mogę.
Mam dla ciebie przesyłkę od Baltrama.
Co u licha? To on teraz wysyła chłopców na posyłki? Ma pełne gacie strachu, co? Ale czego można spodziewać się po takim kiepskim kupczyku jak on?
Mówi, że chce za to trzy butelki rumu.
<laughs> A to dobre! Najpierw każe mi tu czekać, bogowie wiedzą ile, a potem nie ma odwagi targować się ze mną osobiście. Daj mu dwie butelki, powinno wystarczyć.
No, chciał trzy, ale no trudno. No i widzicie, tak biegamy od Jana do Pogana. O, tutaj sobie przy okazji podsmażę mięsko. Tylko jak to się robiło tak szybko? Tak? Nie. Jak to się robiło? Chwileczkę, muszę sobie przypomnieć. Tak. Yy... O, tak. Strzałka do góry. Cyk, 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 cyk. Dobra. Yy, ile ja mam tego mięsa? Mięska? Yy, dziesięć. Starczy. Starczy w zupełności jak na razie. Yy, smażone mięsko na początek gry to bardzo fajny potek, polecam. No, bez imienia. Teraz skoczyłeś do wody naprawdę hardkorowo. Yy, no i teraz tak sobie myślę. Oddam to zadanie. Yy, zapewne pójdę do yy, Ignaza, powiedzieć mu o tym zwoju, że yy, udało mi się ten eksperyment przeprowadzić. No i fajnie, no i fajnie. Yy, no moi drodzy, jak widzicie, no fabuła no niespecjalnie teraz ruszy, ruszyła do przodu, ona właściwie mieli w miejscu od pierwszego odcinka, troszeczkę tam questów robimy, yy, zdobywamy informacje, no jakby nie patrzeć fabularne, ale yy, tak na upartego ja już od piętnastego odcinka mógłbym po prostu być w drugim rozdziale, ale ja chcę tą grę robić po prostu na full opcję, na maksa, nie chcę zrobić jej po łebkach. Chcę ją zrobić po prostu w pełnej okazałości, może nie w pełnej aż tak do końca, że absolutnie wszystkie questy, wszystkie potworki, ale tak większość zadań mm, chcę zrobić. Dużo potworków wbijać i tak dalej. No i oczywiście ja mam taką tendencję, taką tradycję jako youtuber, że nie usuwam nic z moich materiałów, że po prostu nie robię żadnych wycinek. Yy, tak więc, no, nie uznaję takiego czegoś jak wycinanie materiału, że no nie będę was zanudzał, bo to jest nieciekawe polowanie. Nie, ja po prostu chcę gadać do mikrofonu cały czas. Żadnych wycinek. No i też to jest trochę taki mój leń, bo potem jak się robi wycinki, to jest kupa roboty przy montażu, więc to jest taki trochę mój leń, ale oj tam, oj tam. Yy, dobra, lecimy teraz do Baltrama. Mm, jest tutaj. No i zobaczymy. Pewnie nie będzie zadowolony, ale co mnie to obchodzi.
Zawsze to powtarzałam.
Mam rum, tylko że Skip dał mi jedynie dwie butle.
Drogo, bardzo drogo. Za kogo się ten Skip uważa? No nic, dawaj. Nie mogę dać ci zbyt wiele w zamian. To wszystko.
Dobra, mi tam o hajs nie chodzi. Mi chodzi o głównie o expa. Jezu, jak to jest gorąco. Normalnie mi się... Mam białą koszulkę, ale normalnie mi się przylepia do fotela. Czekajcie. O Jezu, o Jezu, nie te lata. Fotel skrzypi, w ogóle dzikie wiksy. Yy, jest strasznie gorąco. Ja mam jeszcze bonusowo pokój zamknięty, bo no gdybym miał okno otwarte w pokoju, to masakra, kup, kupa psów by szczekała i w ogóle nie byłoby fajnie. No ale no trudno, no wytrzymam jakoś.
Yy, dobrze, i teraz tak. Yy, tutaj jest, znajduje się Ignaz. Yy, człowiek, z którym musimy porozmawiać, on tam będzie zadowolony, dostaniemy expa, skończymy zadanie, więc yy, dużo fajnych sprawinek. I tutaj też mam konkretne zamiary wobec tych dwóch panów, ale to w swoim czasie. Póki co Ignaz. Siemanko.
Użyłem zwoju z twoim zaklęciem.
Dobrze, dobrze. I co, zadziałało?
Tak, zadziałało.
Doskonale. Jeden mały krok dla nauki, jeden ogromny krok dla mojej kariery. Teraz mogę cię nauczyć paru rzeczy o sztuce alchemii. Mogę ci również dać kilka przydatnych przedmiotów, jeśli chcesz.
Opowiedz mi o sztuce alchemii.
Aby przygotować miksturę, potrzebujesz menzurki. Będą ci również potrzebne odpowiednie składniki.
Pokaż mi swoje towary.
No i co ty tu masz, mój drogi? Aha, on ma, on ma mnóstwo zwojów przemian. To mi się przyda później, uwierzcie mi, ten Ignaz po prostu, tutaj ten handlarz jest po prostu niezbędny do, yy, według mnie do niektórych tam zadań fabularnych. Właściwie nie zadań fabularnych, ale yy, podążenia w dalszą drogę, o, takie coś. Yy, w drogę na stare miejsce, że tak się wyrażę. Po prostu będzie nam to potrzebne, te zwoje nam będą do wyruszenia w drogi yy, w stare miejsce.
No, teraz się dostanie, bydlaku.
I pewnie zastanowicie się, dlaczego bezimienny bije Karla, czyli w sumie dlaczego ja biję Karla. Zaraz będziecie wiedzieć. Dobrze, ja się cieszę, że on nie ma broni żadnej, bo mnie sklepał aż miło. No ja go leję tym kijem, on na mnie na piąchy wystartował, więc grubo. Dobra, lewo, prawo, lewo, prawo. A i już wam wspominałem, że miałem grube po prostu wiksy z uruchomieniem Gothica. Musiałem przefiltrować kompa wzdłuż i wszerz ze wszelkiego rodzaju wirusów, błędy w rejestrze, takie pierdołki. Przeinstalować Gothica, ale na szczęście udało mi się go znowu odpalić. Będę musiał pewnie, a to dopiero jak skończę całą serię Gothica, yy, pewnie zrobić formacik. Bo póki co ja dbam o komputer. <gasps> trzysta expa! O ludzie, no i konkretnie chodziło mi o to. O gorącą stal. Tak. Yy, to jest gorąca stal, czyli normalna, zwykła, zwykła stal rozgrzana. Już gotowa do obróbki. No i dzięki czemu mam dwie stale więcej po prostu. No i teraz ja sobie całość rozgrzeję na ogniu. Tak jest. Tak jest.
Jeszcze raz, a się doigrasz.
Dobra, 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 przestań, przestań. Yy, wszystko jeszcze? No to dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze. Pięknie.
Czym?
Okej, już nie. Yy, I teraz ten robotnik, czy on ma taką jakąś stal przy sobie, czy coś? Aha, i tu jest taki fajny bug, no spójrzcie, on ma bez przerwy... Oj, czekajcie. O, ciągle ma dwa kawałki gorącej stali, więc jeśli byście chcieli tak na bugu trochę yy, wzbogacić się u Harada, to tutaj macie dobry sposób.
Pożałuję.
Ale ja nie będę tego używał, po prostu wam tylko tak pokazałem. I czy ten robotnik ma coś yy, przydatnego? Zaraz sprawdzimy. No, na szczęście jest amatorem w jednoręczniaku, a ja mam dość spory zasięg w tym, w tej pice bojowej.
Jeszcze raz, a się doigrasz.
Tak więc no spoko, naprawdę ta pika bojowa jest długa.
Tak, dobrze, tak.
Ogólnie świetna broń jak na początek gry, bo piętnaście tylko wymaganej siły, a trzydzieści obrażeń.
Mocniej, mocniej.
No piętnaście siły mamy w sumie ze startu, bo wystarczy znaleźć pas siły u wieży Xardasa i już mamy piętnaście siły na start.
Mocniej, mocniej. Tak, dobrze, tak.
Tak więc całkiem spoko. dwieście expa, pięćset expa za tych dwóch, jasny gwint. I tu mamy ostrze. Niech mi ktoś napisze w komentarzu, do czego jest to ostrze. Ja wiem, że tym ostrzem można bawić się na osełce. dwanaście mam prętów gorącej stali, jasny gwint. Można się tym bawić na osełce tym ostrzem, ale czy to coś daje? Zapewne w jakichś modach dodano takiego coś jak ostrzenie broni, ale tutaj chyba w takim zwykłym Gothicu dwa Noc Kruka nic takiego nie ma miejsca.
Nie próbuj tego ponownie.
Dobra, no ja oczywiście teraz, skoro, ma, skoro mam już dwanaście sztuk gorącej stali, pręty chyba, chyba były w Gothicu jeden, tak mi się wbiły w mózgi, dlatego mówię bez przerwy pręty.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ja sobie to oczywiście wykuję, dwanaście, będę miał dwanaście mieczy i dzięki czemu po prostu Harad da mi kupę hajsów. No, Harad sobie grzecznie poszedł, dobrze, bo by dostał yy, wciry. Na szczęście nie dostał, więc spoko. Okej, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!